Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Ja, Jan, usłyszałem głos, który z nieba mówił: napisz. Błogosławieni już teraz, którzy w Panu umierają. Zaiste, mówi Duch, niech odpoczną od swoich trudów, bo ich czyny idą razem z nimi. Oto Słowo Boże.
Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Panie, wysłuchaj głosu mego. Nachyl swe ucho na głos mojego błagania.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Idę przecież przygotować wam miejsce, a gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie.
Drodzy żałobni słuchacze, zgromadzeni w tej czcigodnej Bazylice Katedralnej i złączeni z nami za pośrednictwem radia i telewizji. Z bólem i smutkiem żegnamy świętej pamięci księdza biskupa Jana Bernarda, pasterza diecezji pelplińskiej. Odszedł w 72 roku życia, w 49 roku ofiarnej posługi kapłańskiej, w 24 roku posługi biskupiej, w tym w 20 lat posługi biskupa diecezjalnego pelplińskiego.
Dzisiaj żegna go cały Kościół. Żegna go Kościół Pelpliński. 55 lat temu, dokładnie 28 kwietnia, wraz z moimi kolegami tu obecnymi przyjmowaliśmy święcenia kapłańskie. A żegnamy naszego młodszego brata. Widać, że ludzkie kalkulacje niewiele zdają się w takim wypadku. Dzisiaj żegnamy go jako ostatniego biskupa pomocniczego chełmińskiego i pierwszego biskupa diecezjalnego pelplińskiego. Był człowiekiem niesłychanie uzdolnionym. Jako zawołanie swojego niebieskiego patrona przyjął słowa Jana Chrzciciela: parare vias Domini. Przygotowywać, prostować drogi dla Pana. Ożywił kult maryjny w wielu miejscach, erygował nowe sanktuaria maryjne. Trudno nam się z tym pogodzić, ale jeżeli chcemy godnie uczcić Jego pamięć, to umiłowani sięgamy do Pisma Świętego, tak jak On sięgał ustawicznie w każdej wymownej chwili swojego życia. W Piśmie Świętym znajdował słowa umocnienia i pociechy. Błogosławieni, którzy w Panu umierają. Nie dlatego, że umierają, ale dlatego, że umierają w Panu, to znaczy w łączności z Nim, we wspólnocie życia i miłości z Nim i w zawierzeniu. Posłuchajmy, co na ten temat nie z zagrobu, ale z drugiej strony życia ma do powiedzenia nasz zmarły współbrat, którego dzisiaj żegnamy. Bóg jest Bogiem życia, uczył, a to życie ukazuje się w całej pełni dopiero po drugiej stronie śmierci. Śmierć kończy pewne układy ważne tutaj na ziemi, natomiast o wiele radośniejsze jest to, że zaczyna się ta droga do Boga, który jest Bogiem żywym. I tam następuje zatem niejako zrównanie z aniołami, czyli z duchami czystymi stworzonymi dla chwały nieba, wiernie trwającymi przed Bogiem.
Szczęśliwi ci, którzy odchodzą od nas na zawsze. Tak może mówić tylko Bóg i ten, który z polecenia Bożego mówi w perspektywie wieczności, patrząc na pełnię życia, które raz rozpoczęte nigdy się nie kończy. Całe życie i cała posługa świętej pamięci biskupa Jana Bernarda nie była przecież niczym innym jak ustawicznym pogłębianiem wiary i prostowaniem dróg dla Pana w ludzkich sercach. Sam kroczył tą drogą i innym wskazywał tę drogę. Koniec tej drogi, która tutaj kończy się na ziemi, jawi się jako przeżycie piękne i budujące. Bo przecież nie prowadzi donikąd, a prowadzi do spotkania z Bogiem. Ci wszyscy, którzy bliżej znali księdza biskupa Jana Bernarda, przyznają, że był człowiekiem ogromnie pogodnym, wnoszącym, jeżeli nie wprost nadzieję, to i radość, to przynajmniej uśmiech, a nawet w najbardziej nieoczekiwanych i przykrych sytuacjach, nie wyłączając śmierci, która przecież należy do życia ludzkiego. Mówił, często widzimy rzeczywistość śmierci tylko przez łzy. Ale łzy zacierają nam prawdziwy obraz, prawdziwe widzenie. Natomiast kiedy obeschną, kiedy ustanie płacz, wtedy zobaczymy obraz inny. Życie wieczne niestety poprzedzone jest zawsze przejściem przez próg śmierci. To jest nieodzowne. Przeszedł przez nią Jezus, święci przeszli. Wszyscy przeszli. I Matka Boska przeszła. Jan Paweł II odważnie kiedyś powiedział, nie zasnęła, umarła, tak jak umiera każdy inny, bo i Chrystus umierał, ale umierał po to, by powstać do nowego życia. Za Chrystusem powtarzał, idę przygotować wam drogę, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Przecież przez całe życie wsłuchiwał się w słowa Chrystusa. Nie znacie ani dnia, ani godziny.
Spotykamy się po dwóch stronach Chrystusa zmartwychwstałego, dla którego, w którym i przez którego żyje. Ty, jak wierzymy, w sposób pełny w domu Ojca Niebieskiego, a my na drodze, która jest ciągle otwarta. Zostawiłeś nam Boży pokarm, Bożego Słowa i Bożego chleba, jako drogę, jako siłę i moc na tę drogę ku wieczności, abyśmy nie osłabli, abyśmy się nie zniechęcili, abyśmy nie zabłądzili. Niech posiew Bożego Słowa, łaski i miłości, dobrego życia i przykładu, żywego świadectwa wiary, nadziei i radości, tak hojnie rozsiewanej za Twojego życia, wyda obfite owoce świętości, miłości, dobra w życiu nas wszystkich. O to prosimy. Amen.